Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Suwerenny PL. Pamiętacie, 12 kwietnia opublikowałem taki film, w którym powiedziałem o miejscowości Powidz. Miejscowość Powidz, w której stacjonują amerykańskie wojska. Powtórzę to, co powiedziałem, powtórzę problem, jaki tam się pojawił. Powołałem się teraz na stronę Wirtualna Polska. Czytam. W Powidzu rośnie bunt przeciwko Amerykanom. Miało dojść do utarczek z żołnierzami. Mieszkańcy Powidza, gdzie powstaje magazyn uzbrojenia NATO, skarżą się, że Amerykanie zachowują się jak szarańcza. Wojskowi wycięli wielkie połacie lasu. Ciężkie transporty blokują i rozjeżdżają lokalne drogi. Podatków nie płacą, a kanalizacja ledwo wytrzymuje napór ścieków. Nie ma tygodnia bez awantury, kolizji na drodze, skargi do wójta i złych emocji. Niedawno konwój Amerykanów nie wyrobił się na zakręcie i najechał na płot mieszkańca. Nikt nie powiedział przepraszam. Później nasi dorwali Amerykanina, jak pił piwo w Powidzu, no i dostał w twarz. Relacjonuje pan Łukasz, właściciel domu nad jeziorem w Powidzu i działacz lokalnej społeczności. Moi kochani, jeśli ktoś z Powidza słyszy teraz mnie, to proszę o kontakt, ja bym chciał dowiedzieć się prawdy. Jak to jest? Dlaczego? Ponieważ wczoraj zobaczyłem skandaliczne wypowiedzi, skandaliczny materiał w TVN-ie w Faktach. Materiał, który zgoła odmiennie przedstawia całą sytuację. Wręcz są podnieceni tym, że Amerykanie tam są. Zostali tam przedstawieni mieszkańcy, którzy wypowiadają się w samych superlatywach. Wszyscy są zadowoleni. Ten materiał sobie zobaczycie na końcu. Dlatego chciałbym potwierdzenie. Kto ma rację? Czy to, co ja przedstawiam i to, co ja wyczytałem na przykład w Wirtualnej Polsce, czy to, co przedstawia TVN? Bo to, co przedstawia TVN, to jest skandal. To jest wręcz całkowicie inna narracja niż ta, którą przedstawiłem ja. Zatem bardzo serdecznie was proszę, mieszkańcy Powidza, ktoś, kto zna tę sytuację, ktoś, kto tam był, kto słyszał coś naprawdę, nie ploteczki. To jest nieprawdopodobne to, co ja wczoraj usłyszałem. TVN, przecież tutaj wiadomo jest inna narracja, bo tutaj jest PO, TVN, lewa strona, Ale wychodzi na to, że tak naprawdę jeśli TVN wygra wybory, jeśli PO i te, wiecie, lewuski wygrają wybory, to mi się wydaje, że jakby cała taka promocja na Polskę zwiększy się, czyli to będą takie czarny piątek zrobią, nie? Takie będzie szybka wyprzedaż, dobre oprocentowanie, żeby tylko sprzedać. Dlatego broń was Boże przed oddaniem głosu na tego typu partie lewackie, ponieważ będzie LGBT w każdej szkole, będzie wszędzie, po prostu będzie Sodoma i Gomora. Naprawdę, będzie Sodoma i Gomora. Teraz jest bardzo źle, ale będzie jeszcze gorzej. Zobaczycie. Wspomnijcie moje słowa. Wspomnijcie moje słowa. A to, co przedstawił TVN, zresztą wiecie, no ja TVN-u nie oglądam. Ja go tylko sobie włączyłem z ciekawości i patrzę, amerykańskie bazy. Myślałem, że może przedstawią prawdę, bo w innej telewizji pokazują to inaczej, to może tutaj przedstawią prawdę. Ale nie, oni przedstawili więc wręcz jeszcze gorzej niż w tej drugiej telewizji. To jest nieprawdopodobne. A na końcu pewien Amerykanin wypowiedział się, że on tutaj prawdopodobnie znajdzie sobie żonę, bo Polki są lepsze od Amerykanek. No kurczę, ręce opadają. Nie wiem. Nie wiem, kto ma prawdę. Czy ja, ponieważ czytam, czy te media, na które ja się powołuję, czy być może TVN i ludzie, którzy tam, bo to są zgoła odmienne narracje. No tutaj skarżą się, a tutaj wręcz wychwalają, są podnieceni, są w euforii, w takiej euforii, że radość na ich twarzach nie znika. Ponieważ cieszą się z obecności amerykańskich żołnierzy, biznes, taksówkarze uradowani, wszyscy uradowani. Zobaczycie sobie ten materiał. Ja tylko odsyłam was jeszcze do tego mojego filmu, który nagrałem. Tam będzie link pod tym filmem. W opisie będzie link do mojego filmu, który ja nagrałem 12 kwietnia i link do tego też, co tutaj teraz mówią, i sobie to porównacie, bo ja już nie wiem, gdzie jest prawda, gdzie leży prawda. Wydaje mi się, że w tym, co powiedziałem ja, że Amerykanie robią rozpierduchę w Powidzu i mieszkańcy Powidza tak naprawdę nie chcą ich tam. Ale tutaj powiedzą, że oni wręcz ich tam zapraszają, że oni są uradowani, w niebo wzięci, ponieważ wojska amerykańskie tam są. Zatem odsyłam do obejrzenia teraz. Dziękuję bardzo za uwagę, moi drodzy. Życzę wam bardzo miłego dnia, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć.
Kuchenne rewolucje w amerykańskiej bazie. Żeby nas dobrze bronić, żołnierze muszą dobrze zjeść. A ponieważ najlepiej je im się w polskim barze, to przy bazie barów jest już 5. W Powidzu nie tylko biznesowo to był strzał w dziesiątkę. Jarosław Kostkowski.
Z lotniska w Powidzu startują do wysokich lotów i trudnych zadań. Na ziemi też wszystko musi być jak dla orłów.
Bardzo proszę, amerykańskie śniadanie.
Ile to kalorii? Niech to będzie tajemnica. Nigdy nie wiadomo, kto tu zagląda do talerza.
Agent CIA był?
Możliwe, ja tam nie wnikam. Pytam tylko, czy smakuje.
Nie wiem, jak to robią, ale przypomina mi to, jak gotuje moja mama. Jest perfekcyjnie.
To prawdopodobnie dlatego jesteśmy tacy otyli w Stanach Zjednoczonych. Za grubi.
W porze śniadania Amerykanie masowo emigrują ze swojej bazy.
Mają jajecznicę z proszku. To chyba nikt by nie lubił takich potraw.
Nie robimy pierogów, ale jakieś takie po prostu rzeczy amerykańskie, fast foodowe to nam dobrze wychodzą.
Biznes leżał tu w polu.
Przejeżdżając tutaj, zobaczyłem, ile tych wojskowych amerykańskich żołnierzy jest i po prostu stąd automatycznie narodził się taki pomysł, żeby tutaj taki biznes otworzyć.
Niektórzy wrócili z emigracji, by na polskiej wsi realizować amerykański sen. Zaczęło się od jednego food trucka. Teraz każdego dnia bary serwują tu kilkaset śniadań i hamburgerów.
Niektórzy potrafią, tak jak Polacy, też dużo zjeść.
Kiełbasa troszkę mniej, myślę, że najbardziej bekon. To jest taki number one, że tak powiem.
Flagowy produkt.
Tak.
Dużo bekonu.
Tak, dużo bekonu, dobrze wysmażony.
Plus taksówkarze.
Same plusy. Są dni, kiedy w pobliskim Gnieźnie brakuje taksówek, bo wszystkie czekają przed bazą.
Mała Ameryka.
Amerykanom wszystko się tu podoba, sami też wzbudzają podziw.
Oni bez przerwy są radośni, uśmiechnięci. Raz pan powie dzień dobry, drugi raz pan powie dzień dobry, a potem się okaże, że już się prawie znamy, nie? Mimo tego, że nie zamieniliśmy z sobą ani słowa.
Bariera językowa, no problem.
Panowie, dokąd chcecie jechać?
Gentlemen, where do you want to go?
I prowadzimy rozmowę za
W pewnym sensie przez żołądek trafia się tu do serc Amerykanów.
Po polsku mówią do nas, jesteś piękna na przykład.
Polish women.
Polki są najlepsze, nigdy więcej nie wrócę do Amerykanki.
I'm never going back to American women ever.
Najwyraźniej nie tylko polskie hamburgery uwodzą.
W każdym razie nie mówią o tym, że potomstwo jest po Amerykanach.
Polacy żywią, Amerykanie bronią. I tak to smakuje.